To chciałabym podziękować wszystkim. Życzę szerokiej drogi i miłego powrotu do domu i zapraszam do, do Petersburga.
Pożegnaliśmy naszą lokalną przewodniczkę i jedziemy dalej.
Prawda, prezydent Putin wtedy w dwa tysiące trzecim roku powiedział, że w ciągu roku ma zostać wszystko odbudowane, odremontowane, także ogromnymi nakładami finansowymi, ale dokonano tego, także zrekonstruowano. I jeszcze w parku, on przylega, prawda, teren parku przylega do Zatoki Fińskiej, a tu w parku jeszcze w głębi możecie dojrzeć mm, całe mnóstwo takich małych kottedży, domków takich. To są właśnie takie domki gościnne.
Żegnamy Petersburg. Jedziemy do Łotwy na nocleg. Kolejny przystanek na rozprostowanie nóg. Jak widać, chyba trafiliśmy na jakiś wysyp ślubów w Rosji. Koszyczek, a w koszyczku wódeczka. Bardzo dobrze. Tak wygląda rosyjska tęcza. Jak widać, niczym się nie różni od naszej polskiej tęczy. Jest to już ostatni postój w Rosji. Pogoda poprawiła nam się. Palacze jak zawsze na posterunku. Na granicy całą żywność, którą mieliśmy, trzeba było zjeść lub wyrzucić. Było to polecenie strony łotewskiej.
Jak się czuje moja żona?
Jesteśmy już na noclegu na Łotwie.
Kici, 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 kici.
Co ty ma to w dupie?
Obserwacje poranne.
Zobaczymy, czy ma czyste pazury. No czyste. Uszy też. Ogon schowany.
Przed śniadaniem idę jeszcze na mały spacerek rozruchowy. Dla wyjaśnienia, jesteśmy w dawnym mieście polskim Dyneburg. Dzisiejsza nazwa to Daugavpils. Kościół Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Marii Panny. A po przeciwnej stronie Sobór Świętych Borysa i Gleba. Zawsze lubiłem koleje i kolejki różnego rodzaju.
Wracam do hotelu na śniadanie.
Nie ma co kręcić.
Żonę zawsze warto. Dochodzi godzina dziewiąta, szykujemy się do wyjazdu. Parę zdjęć pamiątkowych. Jeszcze jakieś małe opalanko przed jazdą.
Miłość, miłość nie wybiera, wie pan. Tak. Widocznie była pierwszego wyjścia.
Standardowo palacze na swoim posterunku. Przejeżdżamy przez Dźwinę w języku łotewskim Daugava.
Starowierców. Starowierców. A proszę Państwa, jakie są różnice między cerkwią starowierców a cerkwią prawosławną, taką tą obecną, tak? A przede wszystkim wynika to z reform Piotra, o których tam trochę sobie rozmawialiśmy już. A oni po prostu, starowiercy, chcieli pozostać wierni starym tradycjom cerkiewnym, czyli żegnać się na przykład trzema palcami.
Znowu trafiamy na remont drogi. A to nasza grupa pełnej okazałości. Około godziny dziesiątej przekroczyliśmy granicę z Litwą. Tam też drogi się remontują. Przed godziną dwunastą mamy nieplanowany postój na Litwie. Realia wsi litewskiej. Samochód litewski otarł się o nasz autokar.
Mam trochę czasu, aby powałęsać się po okolicy. Aby się nie powtarzać, pozostawiam bez komentarza. Wcale się nie dziwię panu Adamowi M., który pisał: Litwo, ojczyzna moja. Naprawdę wspaniały krajobraz. Przyjeżdża policja i nawet w miarę szybko.